Jaka czeka nas wszystkich walka? Dziś zalew bezbożnictwa w postaci marksizmu kulturowego niszczy cywilizację europejską w jej chrześcijańskiej szacie. I kto ją obroni? Światowe imperium z drugiej półkuli? Owszem, jeśli byłby to jakiś zalatujący czosnkiem i cebulą interes. Wówczas natychmiast stanęłaby do obrony jankeska armia. Ale przecież właśnie ten geszeft, jaki jest do zrobienia w świecie, polega na zniszczeniu cywilizacji w jej chrześcijańskim kształcie. Dowodem tego jest ostatnio zatwierdzona przez rządzicieli amerykańskich ustawa zwana S czterysta czterdzieści siedem, która jest zbrodnicza wobec dorobku ludzkiej myśli powstałej o zręby prawa rzymskiego. Jest to cofnięcie się ludzkości do barbarzyństwa i wspieranie bandytyzmu politycznego tych, którzy chcą żyć kosztem innych. A w przypadku Polski narzucona nam przez amerykańskich przyjaciół ustawa kładzie kres naszej niepodległości na rzecz starszych braci w niewierze. Więc jeśli nie światowe imperium amerykańskie, to może stanie w obronie cywilizacji chrześcijańskiej mocarstwo ze wschodu. Wielu tak sądzi w świecie, ale nie uczyni tego, bo ono wprawdzie uznaje się za chrześcijańskie w szacie prawosławnej, ale to tylko fasada. Tam w Rosji kwitnie okultyzm, czary, a nie chrześcijaństwo. Wystarczy pojechać do sławnych chramów prawosławnych, gdzie końca nie mają kolejki opętanych, a mnisi nie nadąża-, nie nadążają z egzorcyzmami, by wyrzucić z opętanych diabła. siedemdziesiąt lat bezbożnictwa zrobiło swoje. A poza tym w prawosławiu moskiewskim pokutuje nadal zasada, o której Zygmunt Krasiński powiada, że mocarstwo to w stosunku do Boga nauczyło się od bizantyjskiej obłudy, w stosunku swego do ludzi od mongolskiego zwierzęctwa.
Więc może żywioł germański uratuje chrześcijaństwo. Niestety nie, bo większość w nim to heretycy i ateiści. Oto niedawno hucznie obchodzono w Niemczech dwustulecie urodzin Karola Marksa. I to o zgrozo w katedrze, w Trewirze. Nieprzypadkowo, bo choć ta katedra dziś jest w rękach heretyków, to przecież jest symbolem wolności chrześcijaństwa zapoczątkowanej przez fundatora tej katedry Konstantyna Wielkiego. Również katolicy niemieccy zostali ukąszeni i to prosto w serce żmijowym jadem nienawiści do wszystkiego, co związane z chrześcijaństwem. Więc z jednej strony widzimy, jak wszelkie germańskie lewactwo, czy to w portkach, czy w sutannach, z otwartymi ramionami przyjmuje muzułmanów, a z drugiej strony widzimy, jak zwykli wierni, jak diabeł święconej wody, boją się wystąpić w obronie chrześcijaństwa. Więc może pomoże najstarsza córa Kościoła, Francja. Ona od ponad dwustu lat wyznaje wolność, równość i braterstwo. I dziś odnosi te słowa do wszystkich łajdaków. Natomiast chrześcijaństwu zostawia ostatni wyraz tego swoistego wyznania bezbożnej swej wiary albo śmierć. Jeśli zatem nie pojedyncze państwa, to może zjednoczona Europa uczyni to. Nie uczyni. Dlaczego? Bo twór, jakim jest nieboszczka Unia Europejska, od swego powstania, w swym szaleństwie wpaja do głowy mieszkańcom naszego kontynentu jak wyznanie wiary, myśl, jaką wyrzekł car Iwan Groźny do swoich poddanych. Zło we mnie niech odtąd będzie waszym zbawieniem i dobrem. Więc widzimy, że oczy mimo woli zwracają się na Polskę, która z woli opatrzności Bożej została wyznaczona do bycia antemurale Christianitatis, przedmurza chrześcijaństwa. Tę rolę potwierdził polski żołnierz swą krwią serdeczną siedemdziesiąt trzy lata temu właśnie pod Monte Cassino.
Ale musimy sobie jasno powiedzieć, z pewnością nie staną w obronie cywilizacji chrześcijańskiej zarządzający naszym krajem, bo oni nie umieją się nawet zdobyć na ustawę chroniącą życie najmniejszych obywateli Polski i mają mentalność niewolników, bo popierają ideę zrównoważonego rozwoju, która nie jest niczym innym, tylko marksizmem w najczystszej postaci. Kanonami tej idei są tolerancja wobec zła, tak zwane prawa człowieka, czyli popieranie wszelkich zbrodniczych wynaturzeń i walka z ociepleniem klimatu. Zarządzający Polską jak nakręcone lalki powtarzają te barbarzyńskie zabobony, prowadząc swój kraj ku zniewoleniu przez siły nienawidzące wolności, zwłaszcza wolności myślenia. Niestety taką postawę milcząco popiera hierarchia kościelna, zapominając o słowach papieża Leona trzynastego, który w encyklice Tametsi Futura stwierdził, że dość już nasłuchał się tłum o tym, co się zwie prawami człowieka, niechże usłyszy kiedyś o prawach Boga. Niestety, Kościół w wymiarze powszechnym nie chce jasno sprzeciwić się tym, którzy na Boże prawa przeprowadzają zamach. Dochodzi do tego szkalowanie imienia Polski i jej historii sterowane przez wrzaskliwe hufce Izraela. Sprawa jest jasna. Dla nich fałsz o Polsce i Polakach jest środkiem do zniszczenia narodowości wyrosłej w chrześcijańskim łonie. Oni doskonale wiedzą, że historia jest siłą i wiedzą, że historie stanowią nie tylko wiarygodne zbiorowiska nagich faktów, ale i pojęcia, jakie naród o swej własnej wyrabia historii. Stąd ta histeryczna nagonka na kulturę polską zarówno u nas, jak w całym świecie. A wszystko po to, byśmy czasem nie stanęli na czele tych wszystkich narodów, które chcą żyć w wolności dzieci Bożych, a nie w piekle barbaryzmu i bestialstwa.
Gdybyśmy mieli armię taką, jak przed wojną, bylibyśmy spokojni. Ona była do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, czyli do śmierci marszałka, marszałka Piłsudskiego, trzecią siłą w Europie. I gdyby nie tchórzostwo Francji i Anglii oraz zdradziecki cios w plecy sowieckiego agresora, to zwycięstwo nad Niemcami obchodzilibyśmy nie jako Dzień Pobiedy w Moskwie, ale jeszcze w tym samym roku, w którym zaczęła się druga wojna światowa, i to w Berlinie. Dziś takiej armii nie mamy. Ani w wymiarze technicznym, ani tym bardziej ideowym. I nie będzie jej dopóty, dopóki nie oprze się ona o odłożony do lamusa jako rzekomo zbędny etos chrześcijańskiego rycerza. Oto on, jasny jak na dłoni. Piękną duszę i postawę niechaj wszyscy dojrzą w nim. Śmiałe oko, serce prawe musi splatać w jeden rym. Kochać Boga, bratni lud, tęgo krzesać w karabelę, grzmieć z gwintówki niby z nut. Mieć w miłości kraj ojczysty, być odważnym jako lew dla swej ziemi macierzystej, na skinienie oddać krew. Wrogów naszej ojczyzny nie będzie łatwo pokonać, bo od kilku już dziesięcioleci Polacy nie znają najprostszych komend i zasad walki. A mówienie o powszechnym dostępie do broni wśród wielu rodaków wywołuje oburzenie. Tak oto wyrugowano skutecznie z naszego myślenia przyrodzone prawo do posiadania broni, przez co sami stawiamy się w rzędzie niewolników, bo tylko oni są jej pozbawieni. To jeden z tych trupich pierwiastków i zarazy upodlenia niewolniczego i głupoty tkwiące w narodzie, a wynikające z nieznajomości istotnego stanu Polski i rzeczywistego do niej stosunku państw, z których jedne były kiedyś jej zaborcami, czyli Rosji i Niemiec, a inne sprzedającymi nas zdrajcami, jak Anglia czy Ameryka.
Czy zatem upadniemy, czy raczej skąpani w myśli polskiej, rodzimej, naszej, ukrzepimy siebie i innych, mówiąc niejako w imieniu ojczyzny, obchodzącej swe stulecie odzyskania wolności, zwątpiałym rodakom i wszystkim ludziom dobrej woli w świecie. Jako Polska poddaję się wyrokom Boga i z, miłość, z miłością przyjmuję Jego mądre poruszenia sterem, dając się unosić falom, dokąd On chce. Wzywam Cię, abyś i Ty dzielnie znosił przykrości i przypomniał sobie słowa starożytnego Demostenesa. Dzielni ludzie powinni rwać się do wszystkiego, co szlachetne, jak tarczę nieść przed sobą dobrą otuchę i znosić mężnie, co Bóg da. A że w naszym narodzie jest wieczna żywotność, młodość sił, możliwość odradzania się, to oddając to wszystko w ręce Królowej Korony Polskiej, z ufnością powierzamy jej walkę o prawdę, dobroć i miłość, te trzy siostrzyce boskie, które są prostą drogą do szczęścia wiecznego, czego żołnierzom spod Monte Cassino, wam wszystkim tu obecnym i sobie z całego serca winszuję. Amen.